Dzisiaj przygotuję lodowy shake z kawałkami Milky Way'a. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania dwóch shake'ów będziemy potrzebować 2 łyżki mleka w proszku, pół szklanki mleka, 300 ml lodów śmietankowych i 2 Milky Waye. W samym początku batoniki kroimy na bardzo małe kawałki. Do mleka w proszku dodajemy 1/3 zwykłego mleka i porządnie mieszamy, aby nie było grudek. Pozostałe mleko wlewamy do lekko rozpuszczonych lodów i też porządnie mieszamy. Następnie łączymy obie masy. Po czym wsypujemy pokrojone batoniki do szejka. Następnie wlewamy masę do dwóch szklanek. Ja dodatkowo na wierzch użyłam bitej śmietany i starłam trochę mlecznej czekolady. Życzę smacznego.